Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Kolejny odcinek Gospodarka Głupcze. Mój gość, biznesmen, ekspert, specjalista od rynku nieruchomości, ale nie tylko, Robert Kozicki z firmy Modern House, ale również ekspert, jeżeli chodzi o kwestie przedsiębiorczości i jeden z naszych stałych gości, jeżeli chodzi właśnie o tematy związane z gospodarką. A dzisiaj coś, co nas wszystkich bardzo, ale to bardzo mocno interesuje. Rosnące ceny energii. I o ile my, zwykli kowalscy mieszkający w domach, możemy skorzystać z faktu, że no cóż, wystąpimy do rządu albo do agencji państwowych o zastosowanie zniżek lub bonu energetycznego, czy tam jakichś innych wynalazków, które nasz ukochany rząd wymyśli, to jeżeli chodzi o przedsiębiorców i nie tylko przedsiębiorców, także jednostki publiczne, szpitale, szkoły, takich możliwości nie ma. I to za chwilę uderzy nas po kieszeni. A w jaki sposób? O tym właśnie będę rozmawiał z moim ekspertem, z Państwa gościem, z panem Robertem Kozickim. No i pierwsze pytanie. Czy ten wzrost cen energii, który dotyczy w tej chwili, jak ustaliliśmy, nie dotyczy przeciętnych odbiorców, odbiorców prywatnych, ale już na przykład przedsiębiorców i jednostki publiczne, tak, uderzy w nas wszystkich, uderzy w przedsiębiorców?
Witam Państwa, dziękuję za zaproszenie. Słuchaj, Przemysław, to jest bardzo dobre pytanie. Na samym początku warto w ogóle powiedzieć, że ceny energii przekładają się na wzrost oraz produktów, oraz można powiedzieć usług, chociaż możemy to widzieć poprzez nawet takie ścięcie włosów, za przeproszeniem. Jeszcze kilka lat temu to kosztowało załóżmy tam 20-30 zł, teraz więcej. Ale teraz tak nawiązując do Twojego pytania, bardzo mocno wzrost cen energii uderza w naszą gospodarkę, głównie w branże przemysłowe, spożywcze, ale i usługowe. Szacuje się, to są dane, można powiedzieć, ministerstwa, że 1/3 już firm z MŚP boryka się, można powiedzieć, z tymi wysokimi cenami i przede wszystkim pieniądze, które mieli przygotowane na rozwój firmy, teraz wydatkują, można powiedzieć, na tak naprawdę bieżące opłaty i tak dalej. Kolejny aspekt, moim zdaniem, to przede wszystkim jest taki, że nawet jeśli mamy takie nieruchomości, też cena prądu jest ukryta w wyprodukowaniu takiej nieruchomości. Musimy to stal wyprodukować, beton, jakieś tam elementy wyposażenia i tak dalej. To również później przekłada się na cenę całkowitą takiej nieruchomości, więc na pewno wzrost tych cen prądu przełoży się w ostatecznym rozrachunku na tego ostatecznego klienta, bo firmy będą musiały w jakikolwiek sobie sposób odbić te straty. No i jeśli chodzi o duże korporacje, one mają wypracowane dobre umowy, też można powiedzieć ze sprzedawcami energii. I najbardziej to uderzy małych przedsiębiorców, którzy niestety są uzależnieni od tych, można powiedzieć, kwestii związanych z cenami, no i też nie mogą sobie też do końca pozwolić na przerzucenie całkowitego kosztu na tam usługę jakoś czy produkt. Warto na to zwrócić uwagę.
Robert, czyli jeśli dobrze rozumiem, to z faktu, że <clears throat> dzisiaj płacę rachunek za prąd niewiele wyższy, ja za swój własny w moim gospodarstwie domowym, i to mnie cieszy, no bo to trafiło tych bogatych, tych przedsiębiorców, nie mnie w każdym razie, to wcale nie znaczy, że te pieniądze z mojej kieszeni nie wypłyną. Dobrze cię zrozumiałem?
To tak nie wygląda, bo pamiętajmy teraz o tym, że okej, rząd subsydiuje tak naprawdę, można powiedzieć, gospodarstwa domowe, tak w jakiś tam sposób, ale firmy tak naprawdę płacą to cenę normalną. Ja mogę tutaj podać przykład, że naprawdę w 2015 roku jedna megawattogodzina kosztowała niespełna 200 zł tam brutto. Teraz to jest koszt ogólnie dla firm około 800 zł brutto za jedną megawattogodzinę. To teraz widzimy, jaki jest potężny wzrost tej ceny energii i przede wszystkim to się przełoży, tak jak powiedziałem, nawet chociażby jeśli tutaj moja branża, czyli nieruchomości, popatrzymy na kwestie związane z tym czynszem. Wejdźcie sobie i zobaczcie wykaz, można powiedzieć, opłat czynszowych, że za ciepło systemowe i za podgrzanie wody płacicie teraz tak naprawdę połowę czynszu, no bo to też jest spowodowane tymi wysokimi cenami prądu i ja mogę powiedzieć jedno, że ja przewiduję dwa rozwiązania. Albo faktycznie nasza gospodarka zubożeje na tych wysokich cenach prądu, albo ta Unia Europejska się rozpadnie, bo nie oszukujmy się, że tak naprawdę lina jest przeciągana trochę tylko w kierunku starej Unii, czyli teraz na chwilę obecną takie kraje jak Niemcy, Francja, kosztem można powiedzieć takich krajów jak Polska, Węgry, Czechy i tak dalej, chcą podpompować trochę swoją gospodarkę, no bo tak naprawdę jeśli spojrzymy poprzez pryzmat tych ostatnich kilkudziesięciu lat, dlaczego polska gospodarka tak się rozwijała świetnie? Dlatego przede wszystkim, że miała dostęp do dosyć taniej siły roboczej, wykształconą kadrę kierowniczą oraz jedną z najtańszych energii elektrycznych w Europie. Teraz niestety już nie mamy, można powiedzieć, tej taniej energii oraz już nie mamy tak dużego dostępu do taniej siły roboczej, no bo Polacy chcą zarabiać więcej i tak dalej, i tak dalej. I czy faktycznie też ta imigracja nastąpi? No niekoniecznie, ale tak jak powiedziałem, w ostatecznym rozrachunku za wzrost cen energii to my, zwykli konsumenci, zapłacimy za to najwięcej.
No dobrze, ale dlaczego zatem 5 czy 10 lat temu ta energia kosztowała dużo mniej, a w tej chwili jej cena tak wzrosła? Co to się stało? Przepraszam, zaczęliśmy stosować jakieś dziwne technologie, które są takie kosztowne. Z czego wynika ten niesamowity wzrost cen energii? Za co przedsiębiorcy płacą tak dużo i dlaczego my, konsumenci, jesteśmy chronieni przy prywatnych rachunkach, przy gospodarstwach domowych, przez kochany rząd, ale już przy kupowaniu produktów, które będą kosztowały więcej i więcej i więcej, no bo koszty będą rosły, musimy płacić.
W gospodarce domowej, tak.
Z czego to na miłość boską wynika? Wy sobie nie radzicie jako przedsiębiorcy, o co chodzi?
No przede wszystkim to wynika z tego, że Polska należy do krajów Wspólnoty Europejskiej, czyli jest w Unii Europejskiej i mamy pewne zobowiązania względem, można powiedzieć, Unii Europejskiej i jest cała ta ideologia, można powiedzieć, zielonych, czy też można powiedzieć ekologii, gdzie są różnego typu regulacje. I teraz mamy ETS, obecnie funkcjonuje system ETS, tak? W 2027 wchodzi system ETS 2 na budynki i na paliwa, tak? Ale w obecnej chwili każda elektrociepłownia, czy też można powiedzieć firma, która produkuje, wytwarza jakieś tam emisje spalin, jest zobowiązana, można powiedzieć, płacić te jakieś horrendalne sumy na rzecz, można powiedzieć, wytwarzanej energii. Kolejny aspekt to jest przede wszystkim tak samo nastawienie naszej gospodarki na OZE, wiatraki i tak dalej. To też są potężne inwestycje. No na przykład jak teraz wejdziecie sobie w fakturę z prądu, to też załóżmy macie, można powiedzieć, w tej fakturze ukryty koszt, można powiedzieć, OZE. Mimo że ktoś nie posiada fotowoltaiki i tak dalej, musi ten koszt zapłacić, no bo to jest przerzucanie, można powiedzieć, też na tego klienta. Kolejna sprawa, brak dużych inwestycji w naszą energetykę. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat tak naprawdę, Przemysław, nie oszukujmy się, powstało, można powiedzieć, kilka bloków energetycznych i to głównie bloki gazowe. No teraz sami widzimy, jaką mamy sytuację z gazem. Unia Europejska też chce eliminować gaz. Nie mamy elektrowni jądrowych, które by pozwoliły na produkowanie dosyć taniej i czystej energii. Nie modernizujemy obecnych bloków węglowych, wręcz przeciwnie, chcemy je zamykać. Teraz słyszałem, że elektrownia Dolna Odra, coś w tym stylu, ma być zamykana. No to jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. No to rozumiem, że mamy jeszcze tę energię płacić więcej, bo będziemy ją kupować od Francji, od Niemiec i tak dalej. No i moim zdaniem przede wszystkim powinniśmy postawić na rodzime firmy, które skupią się na otwieraniu takich elektrowni węglowych, tym bardziej, że teraz mamy taką technologię, która nam pozwala w 99,9% na zredukowanie tych emisji. Przykładem chociażby są Niemcy, którzy teraz otwierają dwie kolejne elektrownie węglowe, tak?
Czyli czy ja dobrze słyszę to, co do mnie powiedziałeś, czyli uważasz, że powinniśmy tak jak Niemcy otworzyć elektrownie węglowe, mimo że za te elektrownie węglowe ktoś nakłada na nas horrendalne opłaty. Ale to wynika ze złej technologii, którą stosowaliśmy w przeszłości, no bo koncepcja, że Niemcy w tej chwili otwierają elektrownie węglowe, są dla mnie no, trochę wstrząsające, skoro nam zabraniają, a u siebie to tworzą.
Tak jak wspomniano wcześniej, że właśnie tutaj jest problem tego typu, że tak naprawdę stare kraje Unii Europejskiej, można powiedzieć, mają taki dominujący głos w Unii Europejskiej, to oni decydują po części i oni są odpowiedzialni za kreowanie tej, no można powiedzieć, po części chorej ideologii, tej zielonej, tak, ekologicznej. I my za to wszyscy płacimy i ich gospodarki już widzą, tak na przykład Niemcy. W Niemczech bodajże jest chyba najdroższy prąd w całej Europie, tak? No to właśnie to jest spowodowane tym, że oni też poszli w tym kierunku zamykania tych elektrowni węglowych, też zamykali elektrownie jądrowe, z tego co pamiętam. No i teraz jednak widzę, że zapotrzebowanie na energię elektryczną rośnie, bo jednak rośnie. Dużo osób teraz, można powiedzieć, korzysta z tej energii. Ale i też pamiętajmy o tym, że jeśli chcemy uratować przemysł europejski, to musimy mieć dostęp do taniego prądu. Ja tutaj podam chociażby przykład 20 największych firm na świecie i nie ma ani jednej firmy europejskiej. Są tylko firmy amerykańskie, jak i z Chin, z Tajwanu, z Japonii i tak dalej. To chociażby to pokazuje, że Europa sama eliminuje po części swój potencjał i tak dalej. Ale tak jak powiedziałem, moim zdaniem, jeśli nic nie zrobimy, można powiedzieć, z długofalową polityką energetyczną w Polsce, czyli tak, idziemy faktycznie w te elektrownie jądrowe, ale nie mówimy o tym od kilkudziesięciu lat i budujemy tam jakieś dwa, można powiedzieć, bloki energetyczne, tylko faktycznie kilka konkretnych elektrowni, modernizujemy obecne elektrownie i budujemy nowe, bo jeśli tego nie zrobimy, to nasza gospodarka przestanie się rozwijać.
No dobrze, ale to ja mam do ciebie pytanie. Dlaczego my w Europie <clears throat> mamy taki problem z tą emisją? Przecież według wszystkich danych, z tego co kojarzę, znacznie więcej spalin emitują zupełnie inne kraje mieszczące się w kompletnie innych częściach Europy. Z tego, co ostatnio czytałem, nasz liderem, jeśli chodzi o kwestię właśnie produkcji tych emisji, są kraje azjatyckie.
Słuchaj, tutaj też poruszyłeś bardzo ważną kwestię, to się zgadza. Europa jest odpowiedzialna za 7% emisji spalin w całym globie, tak naprawdę. No tutaj to pytanie powinniśmy zadać naszej królowej europejskiej, Urszuli von der Leyen, tak naprawdę czym ona się kieruje, żeby właśnie obciążać nas tutaj, zwykłych obywateli, tak wysokimi kosztami, mimo tego, że tak naprawdę inne kraje typu Chiny, tak, mamy Brazylia, cała grupa BRICS, które naprawdę są dużym emitentem, można powiedzieć, spalin, jak i również gospodarka amerykańska, to my za to płacimy i tak naprawdę moim zdaniem to będzie prowadziło przede wszystkim do rozłamu w tej Europie. Już teraz to widzimy, że Francja idzie w swoim kierunku po części, Niemcy w swoim kierunku, kraje Beneluxu jakoś coś tam próbują robić. Polska widzi, nawet słyszałem wypowiedź w Parlamencie Europejskim naszego Donalda Tuska, premiera, który nawet też powiedział, że musimy skończyć w końcu z tą chorą ideologią ekologiczną, bo te wysokie ceny prądu zabiją nasze gospodarki. No, w wielu rzeczach się z nim nie zgadzam, ale w tej kwestii faktycznie ma rację. Te ceny prądu, tak jak widzimy, przez ostatnie lata wpływały na usługi, na ceny, można powiedzieć, artykułów spożywczych, ale i również, można powiedzieć, na wzrost cen nieruchomości. Bardzo ważna kwestia. NBP podaje, że jeden z głównych powodów z takiej presji inflacyjnej to są wysokie ceny prądu i one odpowiadają za między 20 a 25% tej presji inflacyjnej. To już pokazuje, jaki my mamy potężny problem. Zresztą ja to obserwuję, można powiedzieć, na przestrzeni kilku lat. Sam wiem, ile płaciliśmy za prąd, można powiedzieć, pochodzę z gospodarstwa rolnego. Wiem, że było naprawdę dużo maszyn wykorzystywanych, płaciliśmy 200-300 zł za prąd. Teraz to się płaci kilka tysięcy. No to pokazuje, jaka to jest potężna skala. I pamiętajmy tylko jedno, jeśli chodzi też o same ceny prądu, one się przekładają na to, o czym wspomniałem wcześniej. Są firmy, a nasz region głównie charakteryzuje się mniejszymi firmami tutaj w Podlaskim, zwłaszcza w tych, można powiedzieć, strefach przygranicznych, które tam miały jakieś oszczędności i chciały je wydać na rozwój, innowacje. Teraz po prostu je pożytkują na ten prąd i zapotrzebowanie, bo też jest też presja, można powiedzieć, płacowa ze strony pracowników, którzy chcą więcej zarabiać, tylko ludzie nie rozumieją tego, że wyższe koszty energii przekładają się na mniejszą rentowność firm. Jak jest mniejsza rentowność firm, to jest mniej inwestycji, a to jest przede wszystkim redukcja etatów, bo gospodarka to jest naczynie takie powiązane i to w pewien sposób też się przełoży z niekorzyścią na coraz mniejszą atrakcyjność rynku i coraz mniejszą ilość miejsc pracy.
Słuchaj, to czy w związku z tym grozi nam recesja lokalna lub w ogóle generalnie recesja i zwijanie się, czy faktycznie, skoro zredukowały się środki na inwestycje, to następnym krokiem, jak się redukuje inwestycje, pojawia się kwestia bezrobocia, spadek wynagrodzeń, no bo im mniej innowacyjna ta nasza gospodarka, im mniej mamy inwestycji, tym mniej mamy miejsc pracy, tym mniejsze pieniądze krążą w rynku. Jak to generalnie twoim zdaniem się przełoży na lokalną i w ogóle polską gospodarkę?
Moim zdaniem to już się przekłada. Zacznijmy może od tej gospodarki, tak wejdę w słowo tej europejskiej. Tak jak powiedziałem, w 20 firmach największych na świecie nie ma ani jednej firmy europejskiej. To już pokazuje. Też europejska przemysł został też zwinięty po części. Przecież nie oszukujmy się, że wszystko kupujemy tutaj z krajów azjatyckich. Nawet ten komputer, który masz przed sobą i myszkę, to pochodzi właśnie prawdopodobnie tak, z Chin albo tam innych krajów azjatyckich.
Z Chin.
Kolejna sprawa, to już się dzieje moim zdaniem w Polsce. Nie oszukujmy się, że inwestorzy, którzy chcą budować tutaj u nas duże fabryki i tak dalej, oni jednak patrzą na te ceny energii elektrycznej, czy faktycznie im się to opłaca. Przecież to później oni muszą sobie to odbić w tym ostatecznym produkcie. Jeśli załóżmy oni mogą taniej wyprodukować coś, załóżmy w takim kraju, gdzie nie ma takich chorych, można powiedzieć, ideologii ekologicznych, gdzie płacimy za emisję, można powiedzieć, spalin i tak dalej, potężne pieniądze, To przenoszą biznes do innych krajów. Zresztą już obserwujemy od kilku lat w Polsce, że te niektóre firmy się wynoszą zagraniczne. Okej, może nikt nie mówi jeszcze w przestrzeni publicznej, nie ma takiej informacji, że to jest spowodowane tymi cenami elektrycznymi, ale możliwe, że część firm właśnie z tego powodu się wyprowadziła. Jeśli chodzi o naszą lokalną gospodarkę, no to ja tutaj nie przewiduję jakichś tutaj, można powiedzieć, super, można powiedzieć, w kolorowych barwach tego wszystkiego, z tego względu, że są firmy, które mniejsze na przykład produkują, czy jakąś stolarkę okienną i tak dalej, zajmują się obróbką kamienia i tak dalej. Przecież to wszystko wpływa na to ostateczną cenę tego produktu, a jeśli my możemy, tak jak na przykład masa było takich firm rzemieślniczych, które produkowały jakieś tam, no nie wiem, sztućce i tak dalej, porcelanę. Spójrzmy, co się dzieje w Europie, a w ogóle w Polsce. Te firmy są zamykane, gdyż no, wszystko idzie z Azji, bo tam jest tania energia. Spójrzmy, co robią Chiny. Otwierają kolejne kilkanaście elektrowni węglowych i tak dalej. Idą też mocno w energetykę, też i te źródła odnawialne, bo to właśnie chodzi o dywersyfikację, a nie tak jak w Polsce, że my to energię mamy tylko czerpać z odnawialnych źródeł. To tego się nie da zrobić. Mamy chociażby sytuację z Hiszpanii, co się stało ostatnio, był blackout, a to było spowodowane nie tym, że nie było prądu, tylko za dużo prądu wpłynęło do niewydolnej sieci.
Blackout. W określonym momencie.
A nie oszukujmy się, że sieci energetyczne w Polsce są też niedoinwestowane i tak naprawdę nie są w stanie czasami przyjąć tak dużej energii. Ktoś mówi o bankach, można powiedzieć, energii, ale ja mogę powiedzieć jedno. Ostatnio czytałem gdzieś tam w Business Insider inwestycja na poziomie 1,5 miliarda złotych i taki bank energii ma zapewnić energię na niecałe 2 minuty dla Polski.
O panie. Dobra, jakie są twoim zdaniem rozwiązania? Jak można z tego problemu wybrnąć? Czy jest jakieś jedno proste rozwiązanie albo jakiś szereg rozwiązań, które można byłoby zastosować? W to, że politycy na to nie wpadną, jestem dziwnie spokojny, oni żyją w swoim chorym świecie i wierzą w słuszność swojej drogi i dałem, żeby zawsze chcieli źle, żeby też im nie wyszło. Oni zawsze chcą dobrze. Natomiast jakie ty byś widział rozwiązanie? Jest jakieś jedno proste?
Jest masa rozwiązań, tylko tutaj jeszcze się odniosę do tej twojej kwestii, zgadzam się z tobą. Większość polityków nawet nie ma pojęcia, co to jest gospodarka, że to jest naczynie powiązane, co to jest w ogóle kapitalizm, że w DNA kapitalizmu jest coś takiego, że my musimy się rozwijać, bo inaczej ten system upadnie. Ale oni myślą, że jakimiś substytucjami, wsparciem dla gospodarstw domowych i tak dalej, czy oni będą poprawiać gospodarkę. Ja tutaj jeszcze podam przykład na przykład Podlasia. Tutaj ważna kwestia. Ilość zakładanych firm w Podlaskim spadła 8%. Ilość, można powiedzieć, bankructw wzrosła o 10%. To pokazuje chociażby, no pewnie to też jest powiązane z zamknięciem granicy, że masa tych małych firm upadła. Ja widzę rozwiązania przede wszystkim inwestycje w energetykę atomową, to jest podstawa. No jak tak może być, że przez ostatnie 35 lat my nie potrafiliśmy 40-milionowy kraj wybudować sobie elektrowni tak atomowej? Kolejna sprawa, przede wszystkim budowanie nowych elektrowni, Modernizowanie obecnych, bo jak na razie to tylko poszliśmy w te bloki gazowe, a z gazem może być różnie. Na razie gaz kupujemy, z tego co wiem, to chyba część od Amerykanów i tam z Norwegii ciągniemy, ale tak jak powiedziałem, kolejny aspekt, też na pewno te źródła odnawialne, powinniśmy na to postawić, ale też wszystko w takim to zrobić długofalowo zaplanowane, a nie, że idziemy teraz, tak jak mówi minister bodajże Leszczyna, tak? Ona jest ministrem od klimatu.
Nie, minister Hennig-Kloska.
Hennig-Kloska, dobrze.
Minister Leszczyna była ministrą zdrowia i na szczęście przestała.
Zdrowia.
<clears throat>
Tak, z wykształcenia uczyła, można powiedzieć, w podstawówce, z tego co pamiętam.
Tak.
Minister zdrowia tak potężnej instytucji. To chociażby to pokazuje, można powiedzieć, co się dzieje w tym rządzie. Tak, to ta minister Kloska, słyszałem, widziałem jakiś artykuł, że ona mówi, że my nadrobimy to wszystko energią, OZE i tak dalej. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo przede wszystkim nie jesteśmy jakimś krajem, gdzie mocno, można powiedzieć, możemy korzystać czy to z rzek, czy to z wiatraków i tak dalej, ale chodzi o to, że jeśli nasza gospodarka ma być konkurencyjna, my musimy mieć dostęp do taniej energii. Bez tego będzie ciężko i to się przełoży przede wszystkim w takim rozrachunku, że nasz kraj znowu popadnie w jakieś to, można powiedzieć, zadłużenia i brak perspektywy rozwoju. Nie oszukujmy się i teraz to obserwujemy na chwilę obecną, że też można powiedzieć nie powstają u nas duże inwestycje. To też może jest spowodowane tym, że te ceny energii na to wpływają. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim rozwijanie energetyki atomowej, modernizowanie obecnych elektrowni węglowych i nie zamykanie tych kopalni i to jeszcze w tak bestialski sposób, że niszczymy całą infrastrukturę naziemną i można powiedzieć wewnątrz ziemi. No to dla mnie jest chore i robimy to w imię czego? W imię, można powiedzieć, gospodarek zachodnich, które sobie tak to wymyśliły. Ja tutaj chcę wspomnieć, że tak naprawdę nasza gospodarka to ma 35 lat, a gospodarki typu Niemcy, Francja, Wielka Brytania czy Hiszpania przez kilkaset lat wykorzystywały tanią siłę roboczą, wykorzystywały brak, można powiedzieć, jakiejkolwiek ekologii, sami pompowali masę ścieków do oceanów, rzek i tak dalej. I teraz oni oczekują od takiej małej gospodarki jak Polska, że my mamy się dostosować i mamy iść z ich nurtem, mimo tego, że i tak można powiedzieć, tak jak Niemcy otwierają te elektrownie węglowe, a my mamy, można powiedzieć, wszystko tak, mamy swoje zamykać.
Swoje zamykać.
To pokazuje, moim zdaniem, Przemysław, że tu chodzi o zwykły sabotaż, można powiedzieć, naszej gospodarki. A jeszcze na koniec tylko dodam, że jak Polska wchodziła do Unii Europejskiej w 2004 roku, to załóżmy gospodarka Niemiec miała tam powyżej dwóch bilionów PKB, czy tam trylionów, już mniejsza o większość, to trzeba zobaczyć, a teraz ma ponad 4. To pokazuje, że właśnie dzięki, można powiedzieć, wchłonięciu gospodarek takiej jak Polska, Czechy, Węgry, Słowacja, Słowenia, Rumunia, Bułgaria, uzyskali na tym, można powiedzieć, wzrost gospodarczy. I to prawdopodobnie też teraz się dzieje, że chcą wyeliminować takie gospodarki z Europy Środkowo-Wschodniej.
Proszę Państwa, jak Państwo widzicie, jak chcesz liczyć, licz na siebie. Unia Europejska jest wspólnotą, jest, przepraszam, organizacją wspólnych interesów, ale na koniec końców okazuje się, że i tak twój interes jest tym, który jest najważniejszy. Prawdę mówił Roman Dmowski, że pieniądz ma barwy i pieniądz jest, i mamy polskie obowiązki, a koncepcja, że kapitał nie ma barw narodowych, ostatecznie nie wygrała próby czasu. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Moim gościem był Robert Kozicki z firmy Modern House, nasz ekspert, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze. Ja zapraszam Państwa na kolejny program. Tym razem porozmawiamy sobie o tym, co się wobec tego opłaca w województwie podlaskim i czy tą rzeczą, w którą warto inwestować, są nieruchomości.